O, o. Kończy. O kurczak.
Tak i się kończy, wiesz?
Całkiem stromo.
No, bardzo stromo. Znaleźliśmy bunkier!
Mi się wydaje, że te po prawej stronie to będą takie mniej zalesione i tam będzie można sfrunąć.
Bunkier amunicyjny! Bunkier amunicyjny.
Fajnie. Elegancko. Cyk. O, Elbląg.
Ale spójrz na konstrukcję. Fajny jest ten korytarz, taki łuk u góry. Wejście na prawo, na lewo.
Mają zapasy drewna. No, coś może baza robi, kraftuje.
Może?
Że tutaj nie ma tych drugich drzwi, bo tam były w tym korytarzu po lewo jeszcze jedno. A tu nie ma. Nowe jakieś okultystyczne rzeczy.
O, co tu jest? Żaba!
O! Czego ty stresujesz wszystkie zwierzęta?
Nie, tu nie ma wejścia.
A, to...
Fu, fu, ta, ta, ta.
Co tam jest?
Pajęczyny.
On się ciebie bardziej boi, powiedz.
Nie, tu nie ma wyjścia.
Ja to przykręcę. Dobrze wziąć kapelutek, tak jak ja, bo jest takie słońce, że ho, ho.
Aha.
Może to z lewej.
Ten jest trochę inny w środku. I są tu żaby. Jest czacha. I, i kuźwa mać, patrz ile tych.
No właśnie, co tu jest? Co tu się odpierdala?
O kur... Przecież tu jest ich. Ja po nich chodziłem, zajebiście. O ja pier... A co tam jest?
Few moments later.
O, to jest daleko.
Aha, nie ma wejścia.
O.
No niestety, ale tam jest patrz inny.
O kurczę. No na zdjęciach nie było.
Tam jest, tam jest wejście, tam jest wejście.
A, jeszcze jest jakiś.
A.
Ciekawe to środku.
O, tu gdzieś patrzą nożem. Sanitarne. Cześć, to było w dwa tysiące osiemnastym. Hmm, to jest jedyne wyjście, nie? No, prawdopodobnie. Pan potrzyma kamerę. O kur...
Co się stało? Kama...
Dawaj, chodź.
Boże, komary?
Nie, człowieku. Ty, to jest ten korytarz? Tak. Wiesz, jaki on jest długi? Ja pier... O kur... Ja pier... Sorry, ale kurwa mać, jest zajebiście. Patrz.
Ło! No. A to kibelki. Jest wentylator. Dziwny zapach. Jakaś siarka? Co?
Ja tu nie wiem, gdzie iść, proszę pana. Tu na każdym kroku jest jakieś pomieszczenie.
O, faktycznie jak w grze. Ja zależy, czy to
Nie! To następne. I tu! Ty, ale to mnie zastanawia. Co to jest to?
No właśnie nie wiem, czy to jakieś było, no bo na pewno nie było dziury. Pewnie były jakieś deski, podłoga.
Można się
Zastanawiałem się, czy to był element wentylacji, jakiegoś drenażu, czy czegoś.
ewakuować.
O fuck, faktycznie to jest chujecie. Sio. Może Mietek się trafi.
No nie, nie. Nie, tu nie ma co chodzić. Tu jest kurwa pomieszczenie za pomieszczeniem.
To jeszcze jeden do końca.
No ale jeszcze do końca. Kurwa, tu ktoś mieszkał.
O.
Znaczy legowisko tu jest. To wygląda, jakby ktoś miał legowisko, bo jest poduszka, jest koc. Są jakieś a, ubrania. Tu nawet jakby jakiś pluszak. Tak, pluszak. No smutne, gdyby ktoś tu miał faktycznie legowisko.
O, teraz ja się ujebałem. <laughs> Dobry.
Dobry.
A co pana tak tu zamurowali? Jak pan tu będzie żył teraz? No, rozpoznał twarz, nawet dwie. A tam to tam za to.
Jest to naprawdę bardzo duży obiekt. Ten korytarz się ciągnie na wiele metrów. Żeby obejść te wszystkie pomieszczenia, trzeba tu poświęcić trochę czasu.
Schron piechoty. Eko Anka. Kierownik budowy N A P. Możliwe, że nie zaznaczyli żadnego sklepu. No w całej miejscowości nie byłoby żadnego sklepu.
Zatoczyliśmy koło.
Zaczęło się.
To fajnie.
Sorry. Czy połowę?
A ten już inaczej jest zrobiony. Wygląda jak hangar. To jest ciekawa konstrukcja. Patrz na to.
Co na co?
Tego nie było we wcześniejszym.
Co, że jest półokrągłe? Czy co?
No.
Że takie rury?
No.
No właśnie, przecież to było jak takie, co budują w cywilu. Oni wkładają takie rury.
Mhm.
Ja, to jest chyba metalowy. Ten jest kwadratowy, ale metalowy dach ma. Może mieli te pryczek na statku.
Ale tu...
O, tu chyba był kibelek. To tam są drzwi, można przejść. To może faktycznie był tam generator, bo się różni. A te półokrągłe... A, no to pewnie tak było. Tu był kibelek, albo jakiś tam łaźnia.
My idziemy tam na górę?
No, z drugiej strony tak. Tam gdzie ten słupek niemiecki będziemy przechodzić. A, ten jest jakiś taki dłuższy. Mhm. Chociaż to też jest infantry? Ale to tak... Oj. Oj. Są tu żaby.
Tak, wiem.
No pewnie, patrz, ich jest sporo całkiem.
Mhm.
To się to szkoda żabki. Oczywiście. No jakiś diabeł.
Mhm.
Szkarlatne stwory.
No to jeżeli to była piechoty, no to pomieszczenia pewnie.
No tak, no. Oła!
Koszalino.
Jezus, no to...
O, mamy diabła.
No dobrze wygląda.
O, i mig tu leci, patrz.
Co ty powiedziałeś?
Mig dwadzieścia dziewięć. Eee, siolololo, riki tiki tata. Eee, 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 o, eee, o. Witamy na Urbexie!
<laughs> Oko, oko, buzia. Oko, oko, buzia. Osmolone.
No taki sam, nie?
Tak, to znaczy nie ten co poprzedni, ten wygląda inaczej, ale, ale mieliśmy podobne. I wyobraź sobie taką, ja wiem, to są pruskie umocnienia. tysiąc dziewięćset trzeci czy tysiąc dziewięćset czwarty oddano do użytku. Ale wyobraź sobie tak z tych okienek, które są, z tych otworów wystają takie kopuły z działkami. Kuźwa, to byłby klimat.
No dla tych w środku, bo na tych to by szli na te kopuły, to niekoniecznie.
No. O, tu wejście jest zamurowane.
Ty, ale tam wybita ściana, więc zrobi takie...
O, opony! My tak mówimy opony, opony, bo po prostu pełno opon spotykamy po drodze.
O, kibelki! Na pewno nie było takich kibelków. Reszta jest taka sama, ale kibelki są całkiem fresh new.
Mhm. Kibelki. Kibelek na urbexie musi być. O, i żaby. O kurwa. No co, sikamy? O, yy, ja się na chwilkę rozłączę i idę siku. O, i film akcji, takie eksplozje z tyłu.
No, no właśnie. Kraftwerk, nie, nie, cały czas mówię Kraftwerk. Infantier. Nogi nakręcają kilometry. Nie mam żadnego rytmu, idziemy.
Prawdopodobnie schron, bunkier, którego my szukamy, jest w tych krzakach.
No dobra, ja zgłaszam nieprzygotowanie dzisiaj.
Nie.
Bo nie będę tam skak... Nie, Jezu, jak to musi, to jest to prawda, to tam jest. Ale to potwierdza, że ten artyleryjski znowu jest tak w dole. Jakby tak ukryty.
Na co on jechał?
To znaczy?
Ani prądu, dymu nie było widać.
Na...
E?
Na Pluton. No. Uśmiechnięta buzia. Google mówi, jesteśmy szczęśliwi. Nie mamy niczego.
Tak, ale to one wyglądają na odrestaurowane, albo to znaczy <laughs>
Że ten taki jest tak jakby półokrągły trochę. Jeszcze są takie, widzisz, niby taki sam, ale troszkę jakieś takie malutkie zmiany. Mi się wydaje, że może w pierwszej wojnie trochę, wiesz, mniej było takiego kopiuj wklej niż w drugiej. Mniej, mniej blueprintów. No bo ogólnie taka zasada jest powiedzmy podobna, ale no, no też jest właśnie tutaj tak zachodzi.
to coś
Róg jest okrągły. Inny układ, trochę też okien. Coś zawsze innego.
byłoby zadbane bardziej, nie? Ale tylko pozornie.
No to ja odkurzamy.
<laughs> Tak, wczoraj odkurzali. Generalnie układ bardzo podobny. Wchodzi się lewo, prawo, długi korytarz i sale.
Dobra, pusto.
Te akurat są fajnie połączone ze sobą.
Pusto.
O, tu miejsce. Nie, tu coś było.
Pusto.
Ale w, w porównaniu do innych tu jest przejście z sali do sali. Takie i takie.
Eee, no, to koniec. Słońce jeszcze wisi, więc zejdziemy przynajmniej zaraz słońce.
Także to ostatni z bunkrów na dzisiaj. Mimo że one są podobne do siebie, to ich wielkość, kształt, że się wchodzi, jest długi korytarz i przejście do jednej sali, do drugiej jest niesamowite. I z tego oto miejsca tylko wyczyszczę obiektyw. Chciałem wam podziękować za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się odcinek podobał i że widzimy się następnym razem. Cześć.
Jest polna droga, jest wielki peron i mamy wiadukt.
Po co? Ale jest winda i proszę bardzo, działa.
To dobrze, że działa.
No to fajnie, właśnie elegancko.
No,
W Warszawie na przykład nie działa.
ale ten peron jest wielgaśny. Stacja pośrodku niczego.
Fajne.